Cześć, z tej strony Kasia z portalu kucharski.pl. Dzisiaj będziemy robić prostą przystawkę, mianowicie jajka faszerowane na dwa sposoby. Zapraszam. Do naszych jajek faszerowanych potrzebujemy szprotki, cebulkę, całą średnią cebulę, do tego pieczarki, sól, pieprz, majonez, pietruszka i odrobina oleju, oliwy lub masła klarowanego. I zaczynamy od tego, że przygotujemy sobie składniki do jajek faszerowanych pieczarkami, ponieważ to potrwa nieco dłużej. Musimy najpierw podsmażyć cebulkę i dodać później do niej pieczarki, żeby płyn z grzybów wyparował. Na łyżce masła klarowanego będziemy podsmażać cebulę. Podsmażamy naszą cebulę, a w międzyczasie poszatkujemy drobno pieczarki. Pieczarki możecie również zetrzeć na tarce, szybciej puszczą wtedy sok. Wszystkie składniki znajdziecie zawsze u dołu filmu. Jeżeli nie ma ich rozpisanych, to znajdziecie tam na pewno link z przejściem do naszego portalu, gdzie bardzo szczegółowo jest opisany dany przepis. Do cebuli dodajemy poszatkowane pieczarki i na tym etapie nie będziemy ich jeszcze solić, ponieważ jeżeli byśmy je posolili, to one stracą ten swój taki pieczarkowy aromat, a zależy nam na tym, żeby one jednak były podsmażone. Teraz przygotowujemy jajka. Oczywiście musimy je przeciąć na pół i wyciągnąć z nich żółtka. Jajka oczywiście były ugotowane wcześniej na twardo, około 6-7 minut i wsadzone do zimnej wody, żeby skórka lepiej nam się obierała. Teraz będziemy robić nasze jajka ze szprotkami. Mamy tutaj oczyszczone szprotki bez tych ogonków. Ważne, żeby one były w oliwie, ja na przykład nie przepadam za szprotkami wędzonymi, ale jeżeli Wy je lubicie, oczywiście możecie z nich korzystać. I teraz dorzucamy po prostu do szprotek żółtka i wszystko rozgniatamy widelcem. Kiedy nam się ta część rozdrobni, to dodamy majonez, o którym nie wiem, czy wspomniałam na początku, sól, pieprz i posiekaną natkę pietruszki. Teraz wszystko mieszamy. Wystarczy właściwie tylko widelec, bo te szprotki są mięciutkie, bardzo łatwo się to wszystko z sobą miesza. Nasze jajka to świetny przepis na niezapowiedzianych gości. Możemy zawsze te jajka zrobić, kiedy ktoś wpadnie z wizytą, ponieważ zawsze możemy mieć szprotki w lodówce. Jajka zazwyczaj też zawsze mamy, więc proste składniki, proste przepisy, tak jak większość przepisów na naszym portalu.
Nasza pasta ze szprotkami wymieszana. Teraz zabieramy się za pastę pieczarkową. Tu już przełożyliśmy z naszej patelni nasze pieczarki. Zobaczcie, one się tak nie rozciapciały, tylko są takie w całości, więc będą wyczuwalne w naszych jajkach. I teraz do nich dorzucamy żółtka. Żółtka mieszamy z naszym farszem pieczarkowym. Takie pasty fajnie się też sprawdzą do kanapek zamiast wędliny albo sera. To też jest bardzo fajne rozwiązanie. I teraz musimy patrzeć na konsystencję. Tutaj konsystencja jest taka dosyć sypka, więc będziemy musieli prawdopodobnie dodać więcej majonezu. Natomiast tutaj łyżka majonezu w zupełności wystarczy, bo ona sama w sobie jest taka dosyć zbita, gęsta i bardzo fajnie nam się te jajka nafaszerują. Do naszych past dodajemy majonez, pieprz, sól. Do pieczarkowej soli dodajemy więcej. I na koniec posiekaną pietruszkę. Możemy dodać również koperek albo inne zioła, jakie lubimy. My do obu dodamy pietruszkę, bo bardzo dobrze komponuje się zarówno z pastą pieczarkową, jak i z pastą ze szprotek. I dodajemy pietruszkę. Nasze pasty dokładnie mieszamy i będziemy faszerować jajka. Nasze pasty gotowe. Teraz zabieramy się za faszerowanie. Jeśli oglądacie, subskrybujecie nasz kanał, tutaj zobaczycie nasze jajka przepiórcze w łososiu z pietruszką, z majonezem. Zaglądnijcie, jest to świetna przekąska na wszelkiego rodzaju imprezy. Nasze jajka faszerowane gotowe, jajka faszerowane pieczarkami, jajka faszerowane szprotkami. Świetny, prosty przepis, sprawdza się zawsze, właściwie na każdej imprezie. Jeszcze nikt nie narzekał, wierzcie mi. Jeżeli spodobał Wam się ten przepis, koniecznie dajcie lajka, zasubskrybujcie nasz kanał, żeby wiedzieć o kolejnych odcinkach. Wciśnijcie dzwoneczek i napiszcie nam w komentarzu, jak Wy robicie swoje jajka faszerowane, jakie Wy macie sprawdzone przepisy. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i do zobaczenia w kolejnym. Pa!